Siemanko wszystkim, Hubert Mściwojewski, M M A bądź na bieżąco, a razem ze mną naczelny zadymiarz Fame M M A.
Amadeusz Ferrari, witam wszystkich, ale no, dzisiaj nie przydymiłem, bo szanuję tego chłopaka, nie mam za co go nie szanować.
No nie zadymiłeś, ale <laughs> chyba zrobiłeś się no, jeden z najwięcej dymów na konferencji.
No wiesz, nie no, w miłej atmosferze to wszystko e, przebiegało.
Ogólnie chyba spoko było, co?
Bardzo mi się nie spodobało zachowanie Polaka, ponieważ pomówił mnie publicznie, e, w, podając fałszywe informacje, że zostałem pobity, nieprzytomny, okradziony z łańcucha, gdzie faktycznie łańcuch straciłem. Powiedziałem tutaj ludziom, w jaki sposób straciłem ten łańcuch, a on wszystko przeinaczył i, i, i po, po, po co tak kłamać publicznie, gdzie ogląda to prawie dwieście tysięcy ludzi i część sobie pomyśli, że to prawda, a, a to... To był po prostu celowy zabieg z jego strony, żeby mnie ośmieszyć.
Na konferencji siedziałeś idealnie, co?
To co to?
<laughs> No, że było dobrane idealnie towarzystwo.
Znaczy wiesz, no powiem ci tak, że był moment, gdzie ja już do tego Polaka nic nie miałem. Z Boćkiem mam nierozwiązane sprawy, więc, więc z nim na pewno chciałbym zawalczyć, bo wtedy ze mną wygrał, ale ja wtedy jeszcze nie, nie trenowałem w ogóle M M A, bo, bo to była moja druga walka. Bardzo się rozwinąłem od tamtej pory i liczę, że będę miał szansę z nim zawalczyć. A jeśli chodzi o Polaka, to dla mnie konflikt już był zakończony, ale on mnie nie, stary nienawidzi jeszcze bardziej niż mnie nienawidził wcześniej. No bo wcześniej to mnie nienawidził, ale zawsze mógł sobie podukać, że niby ze mną wygrał pierwszą walkę albo coś tam, a teraz no jednak prześladuje go ten knockout.
Ale powiem ci szczerze, Mateusz, ty tak się naprawdę przykładasz do tych treningów. Ja widzę, że ty trenujesz, ale wiesz, ale to nie jest pierwszy raz, kiedy ty wstawisz, że trenujesz, a później mówisz po walce.
Ale nawet, wiesz co, nawet ludzie po sylwetce mi mówią, że kurde, Amadeusz znowu, że zaczyna wyglądać e, jak ja. E, no wiesz, no wstawiam codziennie na Instagrama, więc nie mogę oszukiwać. No przed tamtą walką mieliśmy chyba kilka razy się okazję złapać na Warszawie, więc wiedziałeś, że nie trenuję.
Tylko żeby teraz, <laughs> żeby zaraz nie było, my się spotkaliśmy tylko i wyłącznie na wywiady, bo wiesz, bo to też tak zabrzmiało na konferencji.
Nie, nie, nie. Dokładnie, tak. Nie, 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 nie przechylać kieliszek, tylko na wywiad, na wywiad i mówiłem ci tam prywatnie, że no słuchaj, Hubert nie trenuje, a teraz, teraz trenuję, no więc nie mogę tak powiedzieć i chełpię się tym, że trenuję, bo, bo po prostu wróciłem na odpowiednie tory, jestem mega zadowolony z tego, co się dzieje aktualnie.
No nie, nie, nie. Tak. A ja powiem ci szczerze, wiem to od niektórych osób, nie będę ci mówił od kogo, że przykładasz się, serio.
Mhm. Nie, no tak, to prawda, no nie, nie wiem, czy zdążę wyciągnąć życiówkę do gali, ale na pewno do następnej będzie już ta życiówka. A w, na tej na pewno będę życiowo pod względem umiejętności, tylko nie wiem, czy organizm dam radę aż tak wytrenować, bo miałem tylko około dwa i pół miesiąca, nie? A jednak no, te imprezy były dość grube, że, że pierwsze treningi to było wow, koszmar, płuca piekły, bo, bo rzucałem to palenie papierosów i tak dalej, ale jest naprawdę zajebisty progres, jest z tygodnia na tydzień jestem innym człowiekiem.
Amadeusz, ty wiesz, że ty tego pojedynku nie możesz przegrać.
Oczywiście, że nie mogę go przegrać i nie zamierzam go przegrać. I w ogóle No zobaczycie trenującego Ferrariego. Podpisałem na więcej walk, e, więc będę cały czas w tre- Nowy kontrakt mam i co jest najfajniejsze właśnie w tym kontrakcie, że wiem, że będę dalej walczył, więc ja mam klapki, wiem, co robię w życiu, naprawdę bardzo dobrze mi federacja zapłaciła, więc nie muszę się też martwić jakoś, że, że muszę zdobywać pieniądze z innych źródeł.
Aha, czyli masz nowy kontrakt.
Oczywiście będę też, też no bo pieniążków nigdy nie jest za mało, ale zmierzam po prostu do tego, że mogę się skupić stricte na sporcie i tak też zrobię.
Weselniaki będą czy nie?
Nie no, muszą być weselniaki, bo weselniaki są taj- bardzo dobrą bronią w M M A, znaczy niekoniecznie weselniaki, tylko cepy, ale na pewno pokażę też inne ciosy i myślę, że zrobię to dość poprawnie technicznie, zresztą no widać u mnie, no, tylko znaczy, wiesz co, jestem w koszuli, która nawet tutaj nie mogę, no codziennie widać u mnie na tym, ale no nie no, mam tutaj, wiesz, tę koszulę trochę napiętą, to nawet bym tak nie mógł za bardzo.
Dawaj lewy prosty. Dobra, dawaj. Widzę, widzę ten, śmiej się. Barki ci spuchły.
Tak jest.
<laughs> Albo koszula za mała.
Nie, no tak koszulę sobie tak dobrałem właśnie, żeby trochę dopięta była, no.
<laughs> No jasne. E, Amadeusz, posłuchaj mnie, kusi ten, co? Trylogia z Adrianem Polakiem, kusi.
Wiesz co, no ludzie, wiesz, z tego co wiem, tego chcą. Oczywiście dla niektórych to będzie odgrzewany kotlet, no ale chłopak, niektórzy twierdzą, że wygrał ze mną tą pierwszą walkę. Oczywiście mają, ona była taka bardzo bliska, że mogła pójść w obie strony, chociaż ja wiem, że druga, trzecia była bardziej na moją korzyść, ale abstrahując od tej pierwszej walki, w drugiej go znokautowałem i znowu mam z nim porażkę, no to kurczę, no fajnie by było tą kropkę nad i postawić i, i już, żeby nie było żadnych spekulacji, kto jest lepszy, no.
Blisko. E, poruszyłem ten temat na konferencji. Denerwują cię te komentarze i porównywanie do Marcina Najmana?
Słuchaj, ja powiem ci tak, mnie już nic nie denerwuje, bo ja trenuję e, i, i jakikolwiek hejt by nie był, to ja jestem zadowolony ze swojego życia, bo wiem, że zmierza w dobrą stronę. Niech sobie gadają co chcą, ja sobie szacunek wywalczę. E, tylko będę musiał po prostu poczekać na to, aż część ludzi zacznie mnie szanować, no bo, bo muszę sobie to wywalczyć. Jedna walka może nie wystarczyć, ale e, no tak jak mówię, będę w treningu, aktualnie jestem, zobaczycie e, mnie w dobrej formie.
Idziesz dominować siedem siedem?
No bardzo chciałbym to zrobić, wiem, że stać mnie na to, jestem tego święcie przekonany, no tylko musi iść za tym ciężka praca, wiesz o co chodzi, a nie, nie ciężkie balety i ciężkie kace.
No to ja wiem, że ty pojawiłeś się na niektórych baletach w Warszawie. Mam tam też kilku znajomych, to może pora skończyć z tym, co?
Nie, no tak, no ale od poniedziałku do piątku jestem na sali i myślę, że to jest najważniejsze. No i ile to dwa razy tylko byłem, jest okej.
Ale wejściówki trzy stówy, stary, no dużo trochę.
Ale ja nie wziąłem od nikogo, ja tak to umieściłem, ale usunąłem po dziesięciu minutach ten wpis na Instagramie, bo, bo się dowiedziałem, że jakiś nowy lockdown wszedł.
Tak.
Tamtego dnia, no.
<laughs> No tak, a ty sobie robisz klub w chacie. <laughs> Amadeusz, słuchaj, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Trenuj, liczę na to, naprawdę bardzo na to liczę, że będziesz trenował. No i co, widzimy się?
No, treningi codziennie u mnie na Instastory są wrzucane, można obserwować, no.
Tak, widzę, widzę, także Amadeusz No Love, podajcie na Instagrama.
Amadeusz no love. A yeah.
I co?
<laughs> Cześć, trzymaj się, pozdro.
I do zobaczenia na drugiej konfie.